Cześć, witam się z Wami w kolejnym filmiku na tym kanale. Dzisiaj będzie podsumowanie marca, chociaż za dużo nie mam co opowiadać, bo tych książek nie było właśnie dużo, ponieważ no, tak jak wcześniej wspominałam, marzec nie był moim najlepszym miesiącem, po prostu działo się ogrom różnych rzeczy, które uniemożliwiały czytanie, w ogóle jakąkolwiek działalność internetową, także no serdecznie przepraszam. Mam nadzieję, że teraz to się już w miarę ustatkuje, unormuje, żebym mogła jakkolwiek tutaj cokolwiek dodawać. Ale nie będę przedłużać, nie będę się zażalać, tylko przejdźmy do podsumowania. I najpierw standardowo książki, które mam fizycznie, później będziecie mieli gdzieś tutaj po bokach okładki książek, o których y, będę mówiła. I nie przedłużam i zapraszam do oglądania. I tak, pierwsza książka, którą już mam, o której wspominałam w lutym, że zaczęłam czytać, ale nie mogłam jej skończyć i wreszcie się za to zabrałam, dokończyłam, mam to wreszcie z głowy, czyli jest to Wieża Jaskółki od Andrzeja Sapkowskiego, kolejny tom sagi wiedźmińskiej. I powiem tak, jak poprzednie tomy czytało, słuchało mi się naprawdę przyjemnie, pochłonęłam tą historię za jednym zamachem, tak ta, to był totalny koszmar. I ja wiem, że jest wielu fanów tej serii, także serdecznie przepraszam za to, co mówię, ale po prostu przemęczyłam ten tom i musiałam się wręcz zmuszać do tego, żeby to kontynuować, żeby tego nie rzucić gdzieś w kąt i sobie odpuścić. No po prostu przeskakiwanie od jednego bohatera do drugiego bohatera, do postaci, które kompletnie mnie nie interesowały, które za dużo do fabuły nie wnosiły, rozpisywanie się na zbędne tematy, no po prostu było tego za dużo. Ja się cały czas gubiłam w wątkach, nie wiedziałam, kto jest finalnie kim, czy to jest osoba, która chce nam pomóc, czy jednak chce zabić Ciri i tak... Ach. A jeszcze od połowy nie było w ogóle wzmianki o Wiedźminie, tylko w jakichś wspominkach albo o tym, że no ten zły Wiedźmin. No to już w ogóle zrobiło mi się przykro. Ciri była strasznie zbuntowaną nastolatką, która uważa się za nie wiadomo kogo, która nie potrafi... która potrafi w sumie, nie wiadomo co. Także no totalnie mnie wnerwiała. Yennefer, która nie wiem co ona robiła w tej fabule, kompletnie nie ogarniam tych postaci. Po prostu no nie. Nie kupuję tego tomu, mam nadzieję, że kolejne będą już o wiele lepsze, bo z tą książką przemęczyłam się i mam duże zniesmaczenie do całej serii, do kontynuowania tego, także no zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. I książka, którą skończyłam całkiem też niedawno, bo w ostatnim jakoś tygodniu marca, czyli Wiosna w Przytulnej od Katarzyny Michalak. Ogólnie, jak dobrze mi się zdaje, to jest moje pierwsze spotkanie z twórczością tej autorki, ale w sumie nie narzekam, ponieważ tutaj mamy historię rodziny Gawroszów. Tak, Gawroszów, musiałam sprawdzić, bo nie byłam pewna. Która jest o tyle specyficzna, że wszyscy członkowie tej rodziny mają imiona zaczynające się na literę A, co jest w ogóle już bardzo ciekawym zabiegiem i niektórych imion można się nie spodziewać, a niektóre no tak od razu wpadają nam pierwsze do głowy.
No i ta rodzina dziedziczy w pewien sposób fajną willę, tylko że no potrzebującą renowacji. Ale skąd oni wezmą na to pieniądze? Tym bardziej pojawia się taka czarna owca rodziny, za którą no rodzina średnio przepada, plus do tego ilość tajemnic, która pojawia się w tej książce, jest zatrważająca. No i te tajemnice powoli zaczynają wychodzić na jaw. Bardzo przyjemna, bardzo ciepła historia, rozczulająca, zasmucająca, po prostu cała paleta emocji. Bawiłam się niezmiernie dobrze, kompletnie nie żałuję tego, że po nią sięgnęłam, bo jest naprawdę bardzo dobra. Nie mogę doczekać się kolejnego tomu, jak zobaczę, jak to się dalej potoczy, ponieważ samo zakończenie, ostatnie zdanie, które się tutaj pojawiło, ja nie wiem. Nie wiem, jak to się dalej potoczy, jak to się wszystko skończy. Jestem totalnie taka mm, rozdarta emocjonalnie, że tak to ujmę, ale no nie mogę doczekać się kontynuacji. Mam nadzieję, że jak najszybciej wyjdzie i będę mogła się z nią zapoznać. I kolejna książka to takie moje, można powiedzieć, dzieciątko, ponieważ wreszcie dostałam ją w swoje rączki i ją jakiś czas temu też odświeżałam sobie, żeby Wam napisać fajną recenzję. I chodzi mi o Łączka Czarna Kostka od Wandy y, Siubieli. Jest to naprawdę przeurocza historia, przepięknie wydana, w ogóle Wam tutaj pokażę, może gdzieś porządkowe, żeby nic tam nie zaspoilerować, ale jest przepięknie wydana. Historia młodej dziewczyny, która na swój wiek jest naprawdę bardzo dorosła, której życie wali się praktycznie z dnia na dzień z powodu różnych sytuacji. Dodatkowo tutaj mamy trochę historię lockdownu, więc takie no, nasze przeżycia niedawne. Naprawdę świetna historia, poruszająca dość dużo ważnych tematów, która rozczula, która rozbawia, która łapie za serducho. Bardzo przyjemna historia, taka rozczulająca, na poprawę tutaj humoru, taki comfort read, naprawdę coś genialnego. Niedługo z tą książką też będzie konkurs i też będzie recenzja na kanale, także Was serdecznie już zapraszam i tak zapowiadam, ponieważ no naprawdę jest to historia warta uwagi i autorka stworzyła genialną historię, którą warto znać i którą warto poświęcić troszkę czasu. I ostatnia fizyczna książka, którą mogę Wam pokazać, czyli Zrodzeni z legendy, o której Wam opowiadam na kanale. Przegenialna powieść, po prostu jestem nią zachwycona, zauroczona. Jest już kolejny tom w rączce. Po prostu no, ach, rozpływam się nad tą książką. I w ogóle akurat e, przed tym, jak usiadłam do nagrywania, przeglądałam sobie Facebooka i dowiedziałam się, że wychodzi kontynuacja Czasu Skrytobójców, która troszkę, tak można powiedzieć, że nawiązuje do tego, tylko że tam nie mamy króla Artura, tylko zabójców, ale to ile tam było akcji i w jednej i w drugiej książce, ile tajemnic, zagadek, no po prostu aż mi się mordka sama cieszy na myśl, że już niedługo będę mogła z tamtą się książką zapoznać. Tutaj też mam nadzieję, że na kontynuację nie będziemy długo czekać. I tak jak w poprzednim filmiku mówiłam, że czytam właśnie kontynuację Rodziny Monet, przeczytałam Królewnę w lutym część pierwszą, w marcu skończyłam część drugą, no i podtrzymuję swoje zdanie. Nie wiem, czym ta seria się wyróżnia, po prostu nie rozumiem jej fenomenu, czytam ją, albo raczej słucham ją tylko po to, żeby wiedzieć, o czym ludzie mówią, ale Ale tam mi za dużo red flagów wyskakuje, po prostu co chwilę łapię się za głowę, przewracam oczami, nie rozumiem kompletnie fenomenu tego, nie rozumiem, jak komuś to może się podobać. Jeżeli Wam się podobała, nic do tego nie mam, naprawdę. Takie na szybkie przeczytanie, na taki comfort read, na rozluźnienie się jest ok, ale żeby czerpać z tego wzorce, no już niekoniecznie. I następna książka, czyli Skok do gwiazd od Bartosza Brzezińskiego, musiałam jeszcze się upewnić autora. Genialna książka, cudowna książka z nawiązaniem do siatkówki, którą ja uwielbiam, ubóstwiam, kocham, po prostu to jest mój sport życia dosłownie, więc ja nie mogłam wobec niej przejść obojętnie. Jak już zobaczyłam ten sport, no to już w ogóle byłam totalnie kupiona, już obojętnie jakby to zostało skonstruowane, jeżeli fakty siatkarskie się zgadzały, ja już jestem kupiona, ale ta książka porusza tak dużo ważnych aspektów. Dodatkowo, mimo że siedzę w siatkówce, nie o wszystkich rzeczach tak, powiedzmy, byłam w temacie, tym bardziej, że już no dobre trzy lata, jak nie cztery lata już nie gram w siatkówkę, co mnie niezwykle boli, no ale zdarza się. Ale ogólnie, że dużo dowiedziałam się nowych faktów, takich ciekawostek, o których nawet nie zdawałam sobie sprawy, że nie wiem i nie zwracam na to uwagi, więc niezwykle fajna, dodatkowo pokazująca tolerancję, a raczej jej mm, odzwierciedlenie, czyli nietolerancję, jak to jest poruszane, jak ludzie są dyskryminowani. Naprawdę przegenialna powieść, mam nadzieję, że będzie o niej głośniej, bo jest warta swojej uwagi i można się wiele z niej nauczyć. Przegenialna powieść. Następnie mam Uwięzioną od B A. Paris i powiem szczerze, że ja w ogóle zapomniałam, że ja ją słuchałam. I powiem szczerze, że teraz trudno mi na sobie przypomnieć, o czym ona była. Więc raczej to dobrze o powieści nie świadczy i sama jestem zaskoczona. Mm, nie potrafię sobie serio przypomnieć. A, dobra, już wiem, już wiem. Zapowiedzi, e, znaczy takie notatki, co były na e, tytule okładki, już mnie naprowadziło, o co chodzi. Dobra, już wiem, o co kaman. E, powiem tak, zaskoczyła mnie ta powieść, niezwykle mnie zaskoczyła. Tym bardziej, że samo rozwiązanie, sam ten plot twist był mocno zaskakujący. No, powiem tak, jeżeli już czytaliście wszystkie książki B A. Paris, zwłaszcza w dość niedługim odstępie czasowym, to raczej jesteście w stanie rozwiązać tę zagadkę i spodziewać się, w którym momencie co się stanie i jaki to mniej więcej obierze obrót. Mimo że ja na przykład nie słuchałam tak jedna po drugiej, ale wszystkie inne książki autorki słuchałam i czytałam, więc tak spodziewałam się trochę tego, później nie, ale jak sami zobaczyliście na początku, po niecałym miesiącu od przeczytania, bo nagrywam to dosłownie drugiego kwietnia, ja nie pamiętam, o czym ona była, a czytałam ją gdzieś no, w pierwszym, pierwszej połowie miesiąca, więc to zbyt dobrze nie świadczy, ale z drugiej strony, jak już sobie przypomniałam, to nie mam o niej y, złych odczuć, więc Nie wiem, jak w ogóle to ocenić. I teraz mam nadzieję, że dobrze to wymówię, bo nie jestem stuprocentowo pewna. Chodzi mi o książkę Lucy Lee Nie jest romantyczko od Lauren Cho. Chyba tak się wymawia to nazwisko, nie jestem pewna, przepraszam serdecznie. Moja lingwistyka jest gorzej niż na ziemi. Ale ta powieść bardzo mi się podobała i tą na przykład pamiętam, a właśnie mam je zapisane w kolejności, jak czytałam, więc tą pamiętam, uwięzioną nie, więc coś to może znaczyć. Ale ta powieść była o tyle ciekawa, że właśnie poruszała takie aspekty dość kontrowersyjne, zwłaszcza w Polsce, no, gdzie w ogóle tutaj powieść się rozgrywa, to już w ogóle jest temat kontrowersyjny i wręcz nieprzyjmowany przez starsze pokolenia, więc naprawdę powieść w punkt, bardzo obrazowo opisana, bardzo ciekawie rozwiązane takie relacje międzyludzkie, bardzo dobrze skonstruowana powieść, pośmiałam się, powzruszałam, tak rozważania też mnie wzięło po tej książce, więc naprawdę książka warta uwagi. I od Katarzyny Wycisk przesłuchałam całą trylogię Falcon, czyli yy, Na ścieżce kłamstw, Na rozstaju dróg i Na drodze do prawdy. I powiem szczerze, ta powieść była okej, byłam wciągnięta w fabułę, zastanawiałam, jak to się wszystko potoczy, tylko że samo zakończenie jakoś mnie do końca nie usytasy. Jakoś tak czułam, że czegoś mi tam zabrakło. Nie wiem, wiem, że jest, że jest taki dodatek trzy i pół do tej całej trylogii, ale nie wiem, czy chcę po to sięgać. Tym bardziej, że no, skoro mieliśmy tutaj trylogię, która teoretycznie jest zakończona i ona nie dała mi pełnej satysfakcji, to tak trochę słabo. A z drugiej strony też miałam takie troszkę wrażenie, że po prostu ona stworzyła, znaczy, takie miałam lekkie wrażenie, że no, takich powieści już mieliśmy dużo, że ktoś jest z kimś związany jakimś tam pętlą, jakimiś genami czy coś w tym stylu, a nagle pojawia się druga osoba, która mimo że nie jest połączona tymi genami, to sprawia, że główny bohater trochę inaczej reaguje właśnie na tę osobę, z którą nie jest związany, a na tą, którą, z którą osobą jest związany. Nie wiem, czy dobrze to wytłumaczyłam, ale takie trudne trójkąty miłosne się pojawiają. Nie wiem, czy to był dobry czas, żeby słuchać tej trylogii. Z drugiej strony językowo naprawdę było dobrze, słuchało mi się to bardzo przyjemnie, wciągnęłam się w fabułę, jakoś nie miałam wrażenia, że te dialogi są jakieś drętwe, zbędne. Tym bardziej, że autorka naprawdę stworzyła cały ogrom postaci, które mimo swojej różnorodności, mimo że ich było naprawdę dużo, dało się je rozpoznać, jakoś przypisać im cechy charakteru, więc pod tym względem było naprawdę fajnie. Ale no, sam pomysł na fabułę, takie miałam wrażenie, ale to już było. I nie wiem, wiem, że teraz ciężko stworzyć w ogóle coś innowacyjnego, co jeszcze nie było w literaturze, ale no jakoś tak miałam wrażenie, to był zlepek kilku takich powieści w podobnej tematyce, ugryzione w troszkę inny sposób, ale no prowadzące do jednego finału, także tak nie wiem. Chociaż zakończenie było dość smutne, to z drugiej strony wiedziałam, że No, w podobny sposób to się skończy, także nie wiem, mam takie średnie odczucia do tej trylogii. Cieszę się, że z nią się zapoznałam, ale wątpię, żebym do niej wracała. Okej, następnie mam Degustatora od Marcina e, Falczaka. Tak, mam nadzieję, że dobrze odmieniam. E, I powiem tak. No, poruszanie w kryminałach kwestii y, księży, w ogóle no, całego tego katechizmu, to już było. Ale to, jak ugryzł autor ten temat i w ogóle takie tam pomieszanie z poplątaniem wyszło, że ja w pewnym momencie miałam wrażenie, że ja czytałam dwie różne książki o podobnej tematyce, które nijak się ze sobą nie łączą. Tam mieliśmy też takie wątki z przeszłości i teraźniejszości. Trudno było mi się w tym odnaleźć. Nie wiem, czy słuchanie to jest najlepszy sposób, żeby zapoznać się z tą historią. Możliwe, że podczas czytania jakoś lepiej to zostało podzielone, bo no przy słuchaniu totalnie gubiłam wątki, nie wiedziałam, o kim jest mowa, kto jest kim, kto jest ten dobry, kto jest ten zły, jakie kto ma z kim powiązania. No po prostu totalnie nie podeszło to w moje gusta. Chociaż sam pomysł na fabułę nie był zły i z jednej strony było to przerażające, ale z drugiej dość intrygujące. Okej, i e, przeczytam od Adeliny Tulińskiej W objęciach wroga. Była spoko to powieść, miała wątek feministyczny, więc to mi się naprawdę podobało. Poruszało różne kwestie, właśnie nawet które można było odnieść do naszej teraźniejszości, więc pod tym względem naprawdę była okej. Taka powiedzmy księżniczka, która chce wrócić do swojego tronu, odzyskać swoją rodzinę, swoje dziedzictwo. Takie no niepoklepane tematy, ale w bardzo fajny sposób ugryzione, poprowadzone i rozwiązane. Naprawdę podobała mi się ta powieść, nie była ona długa, więc naprawdę szybko dało się ją przesłuchać. Jakoś łatwo się dało zaangażować, chociaż też niektóre imiona bohaterów trochę mnie denerwowały, bo nie potrafiłam ich zapamiętać i później miałam problem, żeby je przypisać do danego wydarzenia. No i dość gorący tytuł, czyli Elfy Londynu od Marty Dziok-Kaczyńska. I tak, ja mam z tą powieść problem ze względu na to, że tam postaci był cały multum. Powiązania między jednym rodem elfów a drugim rodem elfów, to co działo się w przeszłości, to co działo się w teraźniejszości, to co da- działo się sto lat temu, a dziesięć lat temu, trzynaście lat temu, to było tak rozrzucone, tak się trudno było w tym połapać, że ja to słuchałam tylko po to, żeby to skończyć. Nie czerpałam z tego żadnej przyjemności, niestety. Zapowiadała się bardzo intrygująca powieść, miała ona swój potencjał, ale no przez te ciągłe przeskoki, jakiś brak takiej dobrej chronologii, nawet jak tę przeszłość opowiadam, to od tej najdalszej przeszłości do coraz bardziej teraźniejszej, można było to stworzyć i jakoś dałoby się w tym połapać, a nie, że sto lat temu zadziało się to, później mamy konsekwencje tego trzynaście lat przed wydarzeniami bieżącymi, później rok i mamy bieżące, które nijak nie naprowadzały nas do tego, co dzieje się w teraźniejszości, albo przynajmniej ja tego nie potrafiłam wyłapać. Nie wiem, totalny miszmasz. I mówię, miał to swój potencjał, zapowiadało się ciekawie, polubiłam główną bohaterkę, Ale no, mój mózg nie potrafił tego dobrze przetworzyć. No i od Alka Rogozińskiego przysłuchałam Lustereczko powie przecie. Przegenialna powieść, uwielbiam Różę Król i cieszę się, że kolejne części z jej przygodami są właśnie w audiobookach, ponieważ uwielbiam ją poznawać, uwielbiam jej po prostu sposób bycia, jej sposób myślenia, rozwiązywania zagadek, angażowanie się w coś, czego nie powinna. To jest po prostu genialne i to jest mój taki comfort read. Naprawdę ja muszę sobie książki Alka Rogozińskiego dawkować, przynajmniej tak powiedzmy maksymalnie dwie w miesiącu, bo mi się za szybko jego książki skończą. Ale naprawdę uwielbiam jego prozę. Róża Król to moja mistrzyni totalna. I po prostu już nie mogę się doczekać kolejnych książek autora, czy w formie fizycznej, czy w formie audiobookowej, bo dla mnie to jest no czysta przyjemność sięgać po jego powieści. I zbliżając się już do końca, mam Poszukiwany, Ukochany od Beth, tylko nie, nie mam zielonego pojęcia, jak już czytać to nazwisko autorki. Przepraszam bardzo. Ja dzisiaj miałam trzy godziny angielskiego na zajęciach i po prostu mój mózg się wypaczył, już nie wiem jak czytać. Ale powieść podobała mi się, chociaż mam pewne zastrzeżenia do niej, ponieważ no, łatwo sobie wyrobić o kimś opinię, która później totalnie jest dla nas zaskoczeniem, która totalnie zmienia nam potem odbiór tej postaci, ale pogubienie się w wątkach czasowych było masakryczne. Nie potrafiłam się w tym odnaleźć. Ciężko mi było się w ogóle połapać, która postać jest kim, która co lubi, jakie on miał powiązania z tą postacią. Takie trochę pomieszanie z poplątaniem, jednak wolę współlokatorów, których dalej bardzo miło wspominam. Ale z drugiej strony właśnie fajnie pokazuje ta książka, że nie ma co oceniać ludzi po pozorach i że no, mimo że coś wydaje się jasne i klarowne, nie zawsze takie się okazuje i nie ma co sobie przerywać dobrej znajomości tylko po poszlakach, bez żadnych rzetelnych dowodów. Okej. I tak, yy, przeczytałam jeszcze jedną dylogię od Hanny Grain, czyli Jak kamień w wodę i Światełko w tunelu. Powiem szczerze, że jak sama zagadka kryminalna średnio mnie interesowała, jakoś e, nie została na tyle dobrze poprowadzona, żebym ja czuła cały te, czas ten dreszczyk emocji, cały czas ten niepokój. Bardziej tutaj skupiliśmy się na wątku obyczajowo-romantycznym, który był naprawdę dobrze skonstruowany. Nie będę pod tym względem narzekać, bo byłam ciekawa, jak to się wszystko skończy, jak potoczą się losy bohaterów. Zwłaszcza że zakończenie tej pierwszej części no troszkę łamało serduszko, ale jednak no miałam pewne wskazówki, jak to mogło się potoczyć i jednak moje przeczucie mnie nie myliło, także no mały punkt dla nieznanego detektywa. <laughs> No mówię, ta sprawa kryminalna jakoś tak po łebkach została to odpisana, to raczej nie powinno być nazwane kryminałem, tylko obyczajówką z wątkiem kryminalnym. Bardziej tak niż kryminał z wątkiem obyczajowym, bo no tu mamy więcej tych relacji międzyludzkich niż stricte właśnie tej zagadki kryminalnej, która teoretycznie jest ważna, która mogła zagrozić wielu osobom, Ale olejmy to. No i w ogóle pokazywanie to, jak uprzedzeni są czasami policjanci i do czego to może doprowadzić i dlaczego ludzie coraz mniej ufają policji, zostało bardzo dobrze zobrazowane. No i tak, ostatnią książką, którą skończyłam, była książka od Marty Kisiel, czyli Małe Licho i Krok w Nieznane. Przy, y, powiem tak, to jest seria dla zdecydowanie młodszych czytelników, dzięki której młodzi będą dorastać, razem z nią się wychowywać, ponieważ tutaj właśnie bohaterowie dorastają, muszą zmierzyć się z nowymi zadaniami, z nowymi nieznanymi faktami, które ich czekają i to jest taki sposób dorastania, który sama chciałabym przeżyć, a żałuję, że w swoim okresie, kiedy właśnie byłam mniej więcej w wieku Bazyla, nie czytałam książek, jakoś mnie to mm, może brakowało mi bardziej czasu, byłam skupiona na nauce niż na takich przyjemnościach jak czytanie książek, ale naprawdę, jeżeli to polecicie właśnie dziecku mniej więcej w wieku Bazyla, czy małego licha nawet, to dziecko będzie z tą książką dorastać, będzie się niezwykle cieszyć, będzie mogło jakoś inaczej spojrzeć na świat i trochę przymrużyć oko na pewne zmiany. Naprawdę świetna powieść, bawię się przy niej fenomenalnie. Mi sama y, buźka się uśmiecha, jak myślę sobie o tej historii. Marta Kisiel zrobiła świetną robotę, tworząc tę historię. Połączyła fikcję totalne z magią, z jakimiś nietypowymi zdarzeniami i istotami, łącząc jednocześnie właśnie takie ważne wątki, które można przenieść na rzeczywistość. Więc przegenialna powieść. I na tym mogę skończyć to podsumowanie, ponieważ to są wszystkie książki, z którymi się zapoznałam w minionym miesiącu. Teraz słucham jeszcze Łączy nas nienawiść, ale no jestem mniej więcej w połowie, więc dopiero w kwietniu Wam opowiem, jak to się tam dokładnie potoczyło. Dajcie znać, czy którą z tych książek czytaliście, czy może macie w planach i dzięki, że dotrwaliście do końca i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Na razie.